W tym filmie pokażę Wam, jak pierwszy raz inkubuję w nowym inkubatorze. Inkubator już załączyłem, żeby się w środku nagrzało. Inkubator jest już wyczyszczony. W środku znajdują się dwa kanały na wodę, z czego dla kur musi być wypełniony tylko jeden. Ten drugi może być na przykład jak będziemy chcieli inkubować gęsi lub kaczki. Po wypełnieniu kanału wkładamy wszystko z powrotem. Najpierw siatkę, koszyczki, kluczyk. I teraz możemy wkładać jajka do koszyczków. Trzeba pamiętać, że na innym pokoju, że jajko powinno być wkładane ostrym końcem do dołu, ponieważ w górnej, teraz w górnej części, nie w, nie w tej ostrej, znajduje się powietrze i by kurczak w trakcie rośnięcia, gdy będzie już duży, nie zgniótł sobie tej bańki powietrza. Inkubator jest prawie pełny. Brakuje mi czterech jajek do pełnego inkubatora, ale ich już nie będę wkładał. Mam zamówienie na jajka, więc myślę, że to mi na razie starczy. Zobaczymy, ile będzie z tego zalężonych. Kwestia obracania. Ja mam półautomatyczny inkubator. Jest to dosyć łatwe. Około trzy cztery razy na dzień trzeba poobracać jajka.
Trzeba pamiętać, żeby nie za mocno przewrócić, ponieważ wtedy koszyczki będą ocierać się o jajka i zablokuje się ten, można nazwać to automat, i nie będzie szło obracać jajek. Teraz wystarczy tylko przykryć inkubator pokrywą. Musimy poczekać, aż w środku nagrzeje się do odpowiedniej temperatury i musimy czekać dwadzieścia jeden dni, aby zobaczyć, jaki rezultat przyniesie mi ta inkubacja. Teraz pokażę Wam, jak prześwietlać jajka. Powinno się to robić w całym okresie inkubacji trzy razy, ale ja pokażę Wam to raz. Do wylęgu został jeden dzień, już niektóre skorupki są popękane. Na przykład tak, tak jak ta. Akurat tego nie widać, ale słychać. Te jajka już były szybciej przeze mnie prześwietlane, więc te tutaj są wszystkie pełne. Jak widać, jajko jest całe czarne i widać tutaj takie żyłki, to jest układ krwionośny. Dla porównania mam tutaj już odłożone jajka. Było z całego inkubatora było tylko jedno puste. Tutaj widzimy, nie ma nic w jajku. Tutaj było, ale niestety po kilku dniach od rozpoczęcia inkubacji obumarło. Powstał krwisty krąg. Tak samo jak w tym jajku też widać, że coś zaczęło się robić, ale nie rozwijało się. A tutaj w tych jajkach widać, że rozwinęło się, ale obumarło w późniejszym etapie. Można to rozpoznać po wielkości, jakie są jajka w inkubatorze. Tamte już zapełniają całe jajko, a tutaj mniejszą połowę. Nie widać naczyń krwionośnych. To, co jest w środku, nie porusza się. A gdy poruszamy tym jajkiem, ta zawartość tak jakby tak dziwnie porusza się.
Lub tak w tym jajku, ale tego nie będzie widać. Są takie czarne plamy. Też to obumarło. Ale ogólnie to jestem zadowolony, bo z całego inkubatora yy, jest tylko tyle, tak jakby można powiedzieć, pustych albo co nie udało mi się wylęgnąć. Jak można w tle usłyszeć, jedna kurka już się szybciej wykluła. Jedna jest, słychać ją w inkubatorze. A tutaj jest już szubka po tej jednej kurce. Tutaj jest ta jedna mała kurka, która się już wykluła jako pierwsza. Jest już pod lampą grzewczą. Jest, mam tutaj bardzo duże pudło, które jest po inkubatorze, w którym przyszło. Dałem już tu poidło z wodą. Karmnik też z paszą. Za chwilę dam. Pudełko jest wyścielone, żeby kurka miała miękko. Jest to z tych czarnych kur, z których mam dwie kury, dwa koguty. Myślę, że większość jednak będzie z, z rasy Rosa pięć, bo jednak więcej ich było. Więcej ich tam mam. Ale o rezultacie, ile wykluło się i czy udało mi się powiększyć hodowlę i o ile, dowiecie się w następnym odcinku. Polecam także inkubator, w którym właśnie akurat teraz inkubuję, który zakupiłem ze strony EcoAgra. Link do inkubatora i do strony będzie w opisie. Polecam. Ja miałem w zestawie z poidełkiem i karmidłem. Tak więc jeśli ktoś myśli o zakupie inkubatora, to warto także przemyśleć tą propozycję, ponieważ jest to atrakcyjna oferta. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku.